Cześć, z tej strony Lunar, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy nową postacią, którą trafiliśmy ostatnio. Nazywa, to był jakiś słonecznik kosmiczny. Kosmiczny słonecznik się nazywał. No widać, że jest jakiś taki kosmiczny, dziwny. Dobra, wchodzimy sobie nim i idziemy grać. Czy będzie dobry, nie wiem. Normalny. Bo chodźmy sobie na zwykłe rundy tym razem. Dawno nie byliśmy. Znaczy, czy ktoś w ogóle gra w tą grę jeszcze? Bitwa drużynowa. No zobaczmy, czy ktoś tu jeszcze gra. Szukaj najlepszej bitwy. Nie, już raczej nie. Dobra, to weźmy sobie tryb gry wieloosobowej. Weźmy sobie, o, na przykład lądowanie na księżycu, bo tak to trochę wygląda. Ta postać jak z księżyca. Szkoda, że nikt już nie gra w tą grę. Mało osób. Ale mają być podobno możliwe, że będą jakieś aktualizacje do tej gry jeszcze. Jest taka szansa, ale ja nie jestem pewny. Bo już jej chyba nie update'ują od 2 lat, 3. Ale miały jakieś update'y podobno wyjść. Nie wiem, jak to będzie w końcu z tą grą. Czy wyjdą... Weźmy ich tam postrzelajmy. Czy wyjdą... O Jezu, ja zaraz zginę. Ta postać ma mało HP. Czy będzie do tej gry update'y, czy nie, tego ja nie wiem. Fajnie by było, jakby były jakieś, ale to... Nie wiadomo. A ten pokonany, jeszcze tamten. Super mózg. Bijmy, bijmy w niego. No nie, uleczył się ten naukowiec. O nie, no tak, z dwóch stron to ja nic nie zrobię, jak mnie z dwóch stron biją. To niestety boty. Pojaw się. Niestety boty, bo nikt nie gra w tą grę, no ale... Jak widzicie, to jakbyście chcieli, to postawiajcie łapki w górę. Może więcej osób by zobaczyło ten film. I może więcej graczy by powróciło do tej gry. Bo jak teraz widzę, to tu nikogo nie ma. Niestety. Trzeba z botami grać jak na razie.
Chcecie, żeby ta gra ożyła, to lajkujcie, może więcej osób by zobaczyło. Postanowiło zagrać jeszcze raz w tą grę. Bo kiedyś ta gra miała bardzo dużo osób, jak wychodziła. Na samym początku i zaraz zginę. Dobra, weźcie tego mi impa stąd. Imp pada, jeszcze inżynier, chodź tu. Też ginie. No dawajcie, jeszcze żołnierz. Okej, żołnierza nie mogę sobie trafić. Ale dobra, Róża się nim zajmie. Albo nie. Bo jeszcze naukowiec przyszedł. Jeszcze super mózg tu idzie. Którego zabiłem. Dobra, wskrzeszamy. I idziemy tutaj pokonać tych gwiazdy sportu. Tego zabijemy. Dobra, leży. Pokonaliśmy. Jeszcze imp tu jest. Trzeba uleczyć. Jeden uleczony i jeszcze drugi. Uleczę? Zdążę? Dobra, jeszcze jeden. Ostatni już. Zdążyłem. Tego pokonać, ten pokonany, tego uleczę. A, nie zdążyłem już uleczyć, ale było blisko. Żołnierz nas pokonał. Okej. Ale my raczej wygrywamy. Moje kieszenie są... Dobra. Czyli mamy 40. Dobra. Dobra, pokonujemy jeszcze tych tutaj inżynierów. Znaczy nie inżynierów, tylko... Dobra, pokonałem. Nie inżynierów, tylko naukowców. No chyba się niestety uleczą. Dobra, pojaw się. A jest tu żołnierz, którego trzeba pokonać na początku. Się zrespiliśmy koło jakiegoś żołnierza zombie. Tam widzę, że trochę osób poginęło. Botów. Okej, tych tutaj bijemy. Znaczy tamtych trzeba naukowców. Można przytrzymać? Nie, trzeba naciskać. Leczymy, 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 zdążę? No mam bardzo mało HP niestety. Niestety i mam koło siebie. Pokonałem go na szczęście. Ktoś mi pomógł. Trzeba się uleczyć. Kto mnie tak bije mocno? Dobra. Koło nas był pirat na działku. Pojaw się. 10 leczeń. No, jest 48 do 48. Czy wygramy to? Jeden kill. Dobra, zobaczymy, kto wygra. No niestety zombiaki wygrały. No, ja bym już tutaj nic nie zrobił. No trudno.
Dobra, o jeden punkt. Mało pieniędzy się zdobywa. Dobra, szaszłyk, dobrze. Nie wiem, czemu się tak nazywam. I teraz wróć na podwórko. Albo nie. Zrobimy sobie... Bo chciałem zagrać w sumie w... Żeśmy gdzieś tym polecieli, ale sobie jeszcze zagrajmy na przykład Wielka Biała Północ. Czyli po prostu ogrody i cmentarze, że musimy przejąć. Na tej mapie chyba trzeba akurat... Rośliny muszą zombie przejąć. A nie, bo zombie mu... Okej, czyli muszą... Zagrajmy sobie tym słonecznikiem. Oj. Tym słonecznikiem i my musimy obronić, tak, bo zombie muszą ocalić swojego Yetiego. Dobra, od razu stawiamy to. Zombie już idą, można postrzelać w nich trochę. I chciałem też trafić coś. No dobra, trafiłem. Żeby tutaj nie doszli tylko. Bo jak dojdą, to już będzie problem. No słonecznik to nie jest jakaś postać do bicia obrażeń. Po 4 bije. I widzę, że on ma coś takiego jakby taki pyłek rozsiewa, który... Oj, trzeba uleczyć kwiatuszka trochę. Który też bije po czasie. Dobra, jeszcze ty. Oho, idzie coraz więcej tutaj. Dobra, odpalamy Wicka. Tylko może nie w tym miejscu. Gdzie nic nie będziemy trafiać, tylko tu. O, już są tutaj bardzo blisko. Dobra. Ten leży, ten też. Jeszcze ten. Imp tu jest. Dobra, imp też pada. Trzeci poziom wbijamy. Pokonujemy tego. Jeszcze idzie tutaj pirat. No idź pirat. Dobra, trochę obrażeń zadałem. Okej, tam idzie ten, dobra. Żeby mnie teraz nie zaatakowali, bo ja zginę. Bo ten słonecznik nie ma dużo zdrowia. Tam z dołu raczej pójdą albo z lewej. Idą z dołu, dobra. Nie wiem, po co w sumie leczę tego. Uleczyłem go, jak on zginął. Do kaktusa. No! Ten kaktus jest beznadziejny, ja też dostałem, ale to już... Nie miałem co zrobić, no. Przejmują czy nie? Nie przejmują jeszcze. Mamy 5 minut. Okej. Raczej... Ale wjechał w nas ktoś. Nie, no zaczynają przejmować. Aj. No trudno, nie wiem, czy to wygram, bo... Nie chcę zmieniać. Ten słonecznik nie jest jakiś dobry, widzę.
On jest na pewno dobry na jakieś grupy zombie. Jakby było dużo małych zombiaków, to oj, trzeba uciekać. To on jest na pewno dobry, bo on ma ten swój, nie wiem, pyłek, który bije w czasie. Welcome to Barky Wild. Okej. Chodźmy, te zombiaki tu zaraz będą szły. Gdzie one są? Nie ma ich na razie, okay. Idą już. No nie, no już boty idą naprawdę. No i nie tylko boty. Gdzie boty? Chodziło mi o tych impów. Dobra, i ten na dziale się ustawia. A, nie wiem, te boty w ogóle nie są. Są czasami cięższe niż ludzie. Oj, i ktoś z tyłu mnie atakuje. Tu idzie ten. Okej. One jeszcze te małe bociki mogą stawiać bez przerwy, a my... A ci ludzie to... Tak średnio. Dobra, bijemy, bijemy. I trzeba niestety naciskać. W tym jest największy problem. Chwila, bo tu żołnierz idzie. Dobra, i tutaj też jest. Dużo innych jest, przyszło. Dobra, odpalamy. I bijemy ich wszystkich. Ten leży. Skąd jeszcze stamtąd? Z której strony idą? Tam mogą pójść za chwilę. Wyjść. Nie, którędy oni idą? Ja nie wiem, z której strony. Tędy. Środkiem. To jest z prawej. No, z prawej. A środkiem najczęściej. No co się chowa za tym chłop? No ten pokonany, ten też. Ten... Oj, tego już nie pokonam. Dobra. Okej. No tego też nie pokonam. Dobra, zabity, tego leczymy. Co mogę tu postawić? Coś takiego. Pokonany tamten. Też pada. Dobrze. Nie no, ale czemu oni wychodzą z tego punktu? Dobra. Pirat tam jest. Okej. Tam stoją. Znowu super mózg z naukowcem. Dobra. No ja się rozkładam. Tylko nie jestem na punkcie. To nie by było na punkt wrócić. I w nich bić. Jeden pokonany. To nie pokonam, ale tutaj z przodu są. Tutaj imp jeszcze. Też pada. Idzie żołnierz. No chodź. Dobra. Żołnierz też pokonany. Tam jeszcze idzie gwiazda sportu. Dobra, pada gwiazda sportu.
2 minuty trzeba przetrwać. Uff, dobra. Tu mogę coś postawić? Nie. Mhm, idzie. Idzie im. Nie no, jak ja zginę, to tego nie obronimy pewnie. Bo ja tu robię większość obrażeń. Nie, te boty. Okej. Zabity. Jak pokonany. Zombiego by było ciężko zabić. Naukowców teraz. Oj! Z czego ja dostałem? O nie, no oni wchodzą na punkt naprawdę. Minutę jeszcze trzeba przetrwać. Przetrwajmy jeszcze minutę chociaż. Mogą z każdej strony przyjść. Okej, na razie nikt nie idzie. Tu ktoś? Nie. Nie ma nikogo. Tam też nie. Idzie ktoś. Imp tam jest tylko. Tutaj żołnierz. Dobra, żołnierz pokonany. Tam imp. Imp też pada. Inżynier, dobra. 40 sekund jeszcze. Ten tutaj, na dziale. Jeszcze to jest gwiazda sportu. Gwiazda sportu pada. Okej, już mam mało tego. Postawię tutaj. No nie, żołnierz wchodzi. Postawię tutaj. No, słoneczko. No, kwiatka. No, słonecznika, dokładniej. Zapomniałem. Jak się to nazywa. No, a wygraliśmy. Dobrze, wygraliśmy. Ciężko było nie wygrać, no ale cóż. No i obroniliśmy prawie wszystkie punkty. 5 punktów. Nie jakoś dużo pieniędzy, bo 7 tylko 300. Oczywiście jestem na podium. Nek na boty, no. Dobrze. To ja już kończę. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. I fajnie jakby ktoś jeszcze, nie wiem, może ludzie jakby powrócili do tej gry. By było na pewno troszeczkę ciekawy. Na razie się nie rozwija, ale podobno ma być tam jakaś aktualizacja, czy będzie to nie wiem. A w tym odcinku to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. No i na razie. Cześć!